Dzień dobry, znajdujemy się na plantacji rzepaku. Dzisiaj chciałbym oszacować uszkodzenia plantacji przez przymrozki oraz sprawdzić stan zagrożenia rzepaku przez szkodniki. Znajdujemy się w Kromolicach, niedaleko Krotoszyna, województwo wielkopolskie. Mamy początek kwietnia, krótko po drugiej fali przymrozków. Przed przymrozkami dwa tygodnie temu plantacja była potraktowana zabiegiem Tilmor w dawce jeden litr na hektar. Wtedy to rośliny znajdowały się w fazie B B C H trzydzieści jeden do trzydziestu pięciu. Wysokość stożka wzrostu była od piętnastu do dwudziestu ośmiu centymetrów. Na dzisiaj faza rozwojowa to jest faza zielonego pąka, a więc B B C H pięćdziesiąt jeden. Na roślinach widoczne są uszkodzenia na łodydze, gdzie łodyga jest pęknięta, oraz na liściach zbrązowiałe brzegi liści oraz odrzucone starsze liście, które są brązowe, zaschnięte. Środek łodygi jest nieprzemarznięty, pąki kwiatowe są zielone, żywe, korzeń również jest zdrowy. Sprawdziłem naczynie żółte, w naczyniu żółtym nie znalazłem żadnych chowaczy, natomiast znalazłem czternaście słodyszków. To świadczy o tym, że za chwilę zacznie się intensywny nalot słodyszka. Plantację należy zabezpieczyć przed szkodnikami. Tutaj będziemy robili zabieg Proteusem w dawce pół litra na hektar. Podsumowując, przymrozki niewiele uszkodziły rzepak, plantacja wygląda dobrze. W tej chwili musimy się skoncentrować na dalszym poprawnym prowadzeniem plantacji, a więc zabezpieczeniem plantacji przed szkodnikami. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.